Dzień dobry, moi drodzy, w kalendarzu mamy marzec. Marzec dla ogrodnika to jest taki czas, kiedy w jego dłoniach najczęściej są te przyrządy, narzędzia różnej wielkości, sekatory, małe, duże. A to dlatego, że w marcu mamy bardzo dużo cięcia w ogrodzie, a dzisiaj jesteśmy przy takiej roślinie, którą na pewno trzeba ściąć na wiosnę, jeśli chcemy cieszyć się pięknymi kwiatostanami. A mowa o budlei. Budleja Dawida widoczna za mną. W naszej kolekcji mamy kilka odmian budlei. E, możecie je zobaczyć na przełomie sierpnia, września, kiedy pięknie kwitnie i zwabia roje motyli, dlatego też nazywana jest motylim krzewem. E, polska nazwa budlei omżyn, rzadko stosowana, mówimy częściej budleja, budleja Dawida. E, I tak, budleja jest rośliną krzewiastą, która kwitnie na pędach e, głównie jednorocznych i żeby mieć piękny efekt kwitnienia, trzeba po prostu te pędy przyciąć. Cięcie u budlei jest bardzo drastyczne. To, co tu mamy przed sobą, tu może zbliżymy fragment tej gałązki, fragment pędu, to jest miejsce zeszłorocznego cięcia. Tak więc widzimy, że cały ten przyrost tutaj, no półtora metra na pewno, to jest przyrost jednoroczny, czyli tyle nam tej budlei w ciągu roku przyrośnie. Tak więc jeżeli ją zetniemy tak bardzo nisko, tak jak jest wskazywane na dwadzieścia centymetrów, to ona w ciągu tych kilku miesięcy wyrośnie z powrotem w, z powrotem w taki okazały krzew. Tak naprawdę w przypadku budlei zalecane jest takie dwuetapowe cięcie. Tak naprawdę jesienią, późną, po przekwitnieniu, powinno się te pędy poniżej kwiatostanów przyciąć na zimę. No my tego nie zrobiliśmy. Zrobimy teraz takie, taki drugi etap cięcia, czyli to właściwe cięcie. No i widać, że będzie nam tutaj przeszkadzał rój nasion, który się tutaj będzie sypał. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale jak poruszymy tym kwiatostanem, to po prostu mnóstwo bardzo drobnych nasionek się sypie. Tak więc nawet i z tego względu wskazane jest, żeby te kwiatostany na zimę usunąć, żeby nam potem się ta budleja nie rozsiewała, bo ona się niestety bardzo rozsiewa i tutaj na tej rabatce za jakiś czas będzie mnóstwo nowych siewek budlei. No a tego pewnie też nie chcemy. W dodatku mamy tu inne rośliny w sąsiedztwie piwonie, także ta budleja nam nie jest tak obficie potrzebna wszędzie. No dobrze, to przycinamy teraz. Mam ze sobą takie większe narzędzie też, bo te pędy budlei są całkiem okazałe i zdrewniałe i silne. Tak jak mówiłam, tniemy na wysokości dwudziestu centymetrów. Także tu sobie ten pęd już przycinamy. No będzie nam się tutaj niestety wszystko sypać na głowę, ale jakoś musimy to przetrwać.
Także ostrym, zdecydowanym cięciem ciachamy na wysokości około dwudziestu centymetrów wszystkie pędy. No jak mamy jakieś cienkie, takie jak tutaj, cieniutkie pędy pokładające się, więc możemy drobniejszym sekatorem to wyciąć, a pozostałe mniej więcej na taką wysokość dwudziestu centymetrów. Ciachamy cały taki krzew po kolei. Te drobniejsze gałązki ze środka, tak jak tu widać, to możemy też wyciąć bliżej, skrócić bez obaw, bo tak jak mówiłam, ona nam tutaj będzie intensywnie odrastać. Tak samo taka gałąź tutaj widzimy pozioma, która nam się płoży po ziemi. Już możemy ją sobie tutaj od razu wyciąć i zrobić taki porządek. O, tu mamy cieńsze, więc sobie cieńszego sekatorka użyję. Nie ma problemu. A do tych grubszych gałęzi już porządniejszy sprzęt. I ciachamy dokładnie też na taką wysokość. No, budleja jest taką rośliną, która nie ma dużej mrozoodporności, więc zalecane jest, żeby to cięcie było już w momencie, kiedy te silne przymrozki miną. No, w naszych prognozach długoterminowych póki co nie widać silnych mrozów, także już z powodzeniem możemy naszą budleję przycinać. Bardzo dobrze nam przetrwała tą srogą w te, tegoroczną zimę, także jest szansa na obfite kwitnienie w tym roku. Także motyle będą miały na pewno dużo pożytku na naszych budlejach. I jeszcze kawałek. No to jest nasza chyba naj, najokazalsza budleja w ogrodzie. No te okazy nasze mają już tutaj po, po kilka lat, także już całkiem się rozrosły. Całkiem okazałe budleje. I jeszcze kilka gałązek i będzie prawie finał. Jeszcze tutaj. Tak. Z tej strony. I ostatnie prawie cięcie. Tak, no i prawie to mamy. Jeszcze tutaj. Zostało nam kilka tych drobnych gałązek. Tu już sobie tym sekatorem skrócę. Podobnie tutaj wyrastają takie cienkie, więc możemy je u podstawy też powycinać.
Jeszcze to. No i tak, tak wygląda. Był krzew prawie dwumetrowy. Zostało coś takiego, ale bez obaw, bo to jest konieczne, żeby budleja się pięknie zregenerowała i żeby nam z powodzeniem zakwitła. Także dziękuję za uwagę. Tnijcie wasze budleje bez obaw, bo trzeba drastycznie działać, żeby efekt był dobry. Do zobaczenia.